Cześć! Dzisiaj będzie kolejny, kolejny shopping w tym tygodniu. Jest dużo tych shoppingów. Co nie? Ale co mam poradzić, jak mam dwie paczuszki? To ja od... najpierw zacznę za tą dużą. Bo w tej mniejszej wiem, co jest. A w tej większej chyba też, ale... Czekajcie, ja odpakuję to. Odpakowałam. Niecałe, ale ciężko będzie wyjąć jedną ręką. Jest zawartość paczki od, od ten folia bąbelkowa! Przepraszam, że na łóżku nagrywam, ale <laughs> się tak zekscytuję. Wiem, jestem szurnięta. Gdzie są te nożyczki? Przytrzymaj mi proszę te, telefon,
Czekaj.
bo będzie mi ciężko nagrywać jedną ręką. Y, y, jak coś, to mi zatrzymało y, nagrywanie, gdy pakowałam drugą paczkę, a w tej drugiej paczce był Nathan i ta paczka była malutka. I tak on wygl- i tak on się prezentuje, on mnie się bardzo podoba. U mnie to on będzie mieć na, na nazwisko Shiroi, czyli bie, biały po japońsku. A z tyłu mamy Pikachu, którego sobie zamówiłam, którego chciałam. I pomagała mi Luna trochę.
Tak.
Ale zatrzymało się nagrywanie, ale nic się nie stało. Nic się nie stało. A teraz... Dobra. E, dałam na niego pierwszą lepszą obróżkę, ale coś mi się ta filcowa obróżka nie trzyma jako, jakaś tam. On mnie się bardzo podoba, kolorystykę ma piękną. Ma dziurkę, ale chyba ma... Tak, biała rurka. Co z tego, że fake? Chciałam mieć Koliego. Więcej figurek już na serio nie chcę mieć. Mimo że ma napis L P S, to, to nie jest oryginał.
Ale ma widoczne rondo. Więc
Tak, ale mówię ci, że to fake, bo ja widziałam tam, że to jest biała rurka.
właśnie patrzyłam. To jest mój, to jest mój nowy pop.
No, ale tobie to nie przeszkadza.
I ma na imię Nathan, jak słyszeliście. Tylko u niej było losowanie na imię. I mam przy okazji też nowe etui założone, dlatego jest taki biała, biała linka. Łe, czarna linka. No to papa! Pa.